Dzień dobry. W dzisiejszym materiale pokażę, jak zmienić stawkę VAT w istniejącym produkcie na kasie Posnet Mobile. Przed przystąpieniem do zmiany stawki VAT musimy wykonać dwie czynności. Po pierwsze, musimy się zalogować. Wybieramy funkcję kierownik i przygotujemy teraz dwa raporty. Jeden to raport dobowy, jeżeli dzisiaj już prowadziliśmy sprzedaż i doba jest otwarta, oraz raport zerujący towary. Pierw wykonam raport dobowy, naciskając raporty, raporty fiskalne, znowu przycisk razem, raport dobowy, potwierdzam, że chcę go wydrukować, sprawdzam wcześniej datę. Raport został wydrukowany, a ja po chwili oczekiwania, aż kasa przyjmie wszystkie informacje, muszę się wycofać z powrotem. Wybieram raporty niefiskalne, raporty zerujące, tu za pomocą strzałek Państwo widzieli. Raport sprzedaży PLU, zatwierdzam, wybieram strzałką w dół zakres statystyk dowolne, wszystkie rekordy, czyli wszystkie produkty i dokonaliśmy raportu sprzedaży zerującego. Wyzerowaliśmy nasze produkty. Produkty są dalej w kasie, tylko że wyzerowaliśmy sprzedaż, nic się nie usunęło. Wycofuję się teraz z powrotem do możliwości wyboru kierownik. Wybieram przycisk razem. Wybieram pozycję drugą, programowanie baz, towary. W moim przypadku ja będę edytował produkt pierwszy, czyli naciskam jedynkę, usługa kosmetyczna. Nie zatwierdzam zmian samej nazwy, ponieważ nie chcę jej zmieniać. Za pomocą, w moim przypadku jest to usługa kosmetyczna. Zatwierdzam przyciskiem razem. Wybieram opcję edytuj rekord. Nazwa zostaje bez zmian. Naciskam przycisk razem. Stawka VAT, którą chcę zmienić, za pomocą strzałki ją zmieniam, w moim przypadku na 8%. Zatwierdzam przyciskiem razem. Cena towaru pozostaje bez zmian, 0, bo taką sobie ustaliłem. I wszystkie pozostałe opcje zatwierdzam, aż nie pojawi się napis zapisz razem.
Mogę teraz przystąpić, bo kasa wróciła do znowu możliwości wyboru produktu, do zmiany na przykład produktu drugiego, test 2. Akceptuję, edytuję rekord, zatwierdzam nazwę, zmieniam stawkę na przykład 23% lub na stawkę zwolnienie z VAT. Akceptuję i jak w poprzednim przypadku przechodzę przez wszystkie opcje, aż pojawi się napis zapisz razem. Wycofuję się z możliwości edycji towarów, wybieram pozycję pierwszą, wybieram 1 plus, usługa kosmetyczna za 100 zł, akceptuję wszystkim razem, ponownie razem, żeby podsumować paragon i znowu razem, żeby wybrać płatność gotówka. I jak widzimy, na naszym wydruku pojawiła się stawka 8%. Dziękuję za uwagę. Pozdrawiam.